Pada deszcz, a ja stoję pod drzewem i czekam, aż przestanie padać. Lubię dźwięk deszczu, wiecie? Działa kojąco. Chciałabym do Was skierować taką myśl, która moim zdaniem jest warta podzielenia się. Zawsze wsłuchujcie się w Waszą intuicję. Polegajcie na swojej intuicji. Zwłaszcza gdy poznajecie nową osobę. Jeżeli coś podpowiada Wam w środku, uważaj, nie ufaj, nie wchodź w związek, to wsłuchujcie się w te słowa, w to wnętrze, w tą intuicję i bądźcie ostrożni, trzymajcie dystans. Moja intuicja jeszcze nigdy mnie nie zawiodła. Dlatego zachęcam Was, abyście wsłuchali się w swoją intuicję, bo to jest Wasz anioł stróż, który podpowiada Wam, co jest dobre, co jest złe, na co uważać. I to tyle.